Dzień dobry, witam wszystkie panie i panów hodowców. Pokazuję, co daję gołębiom w rozpłodzie, jaką karmę. Proszę zobaczyć. Taka karma jest w rozpłodzie podawana gołębiom. Mieszana. Taką karmę daję gołębiom w rozpłodzie. Co do tej karmy dodaję? Daję tonik wątrobowy. Tonik wątrobowy dodaję do tej karmy. I do tego toniku wątrobowego dodaję Proumon. Prouno. To jest bardzo dobra specyfik. Dodaję to razem. Jeszcze następnie daję też w rozpłodzie energoolej przy młodych. I do tego dodaję Prokos, to jest nowość, to można powiedzieć, to jest siara. Żeby młode rosło odpowiednio. Na zmianę podaję energię, tą olej bardzo z drożdżami. Z drożdżami podaję. To dostałem gołębie w rozpłodzie. Oprócz tego jeszcze podaję w rozpłodzie Aquaamino. To są płynne, można powiedzieć, drożdże. Do tego dodaję na zmianę Pro Umon. Łączę to z tym. To łączę to z tym. I podaję też gołębie w rozpłodzie. Gołębie rosną jak po drożdżach, nie chorują, a takie jedzenie dodaję. Nie ma żadnych owsów, nie ma jęczmienia. Żeby gołębie się dobrze rozwijały, żeby młode gołębie rosły i tak dalej. To podaję gołębiom w rozpłodzie. Taką karmę. I tak są karmione gołębie w rozpłodzie, taką karmą. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Wszystko zjadły. Chodź. To jest rozpłód dawane. Chodź, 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 chodź. Tu jest rozpłód. Gołębie karmione są. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź.
To są młode, to musi być dobrze odżywione. Pokażę jeszcze młode, które tu są, które nie były pokazane wcześniej. Piękny młody po szymlu, po szymli samicy i po niebieskim samcu. Piękny gołąbek. Następnego gołąbka pokażemy. Niebieskiego. Tu jest po synie starego gołębia. Chodź, nie bój się matki, już jest dosyć duży. Po starym gołębiu pokażę jej rodziców. Tu jest niebieski też. To jest Finekę razy Pałka 1360 i po samicy córki samicy 3753. One się tu mają. Tu jest. O. Pokażemy rodziców. Tu jest ojciec jego. To jest ojciec. A teraz pokażemy matkę. To pokażemy matkę. Pokażemy matkę. To jest matka. Samiczka. Patrz, patrz. Patrz, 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 patrz. To jest matka. Tu siedzą gołąbki z Grime i Ferrari, cała para. Młode już to są dosyć duże są. Pokażemy teraz tutaj młode. Też już dosyć duże są. Nasze młode już dosyć duże. Ferrari i z Grime. Też są młode dosyć duże. Na tym bym chciał zakończyć i podziękować. No i wszystkiego najlepszego życzę wszystkim.